Mam masę pojebanych pomysłów, jak chodzi o dania. Zrobię to dla was, jeśli tylko wam się to spodoba. Także napisz komentarz, zostaw łapę i koniecznie, i koniecznie, jeśli tego nie robisz, zostaw suba. Kurwa, to to bym sam zjadł. Ja pierdolę. Kaszotto z owocami na kuskus ze świeżego brokuła, z pire bananowo-śliwkowym. Zaraz przed podaniem dodam jeszcze odrobinę drewnojadów, karmionych oczywiście jedynie kawiorem z jesiotra. Zobaczymy, co powie jury na nasze danie.
Dziś po raz pierwszy przekroczą ten próg. Domowi kucharze, pasjonaci, marzyciele. Każdy z nich wierzy, że to właśnie on lub ona zasłuży na majster kitel. Ale ich jest mniej niż ambitnych amatorów. Przed nimi eliminacje. Jedno danie, jeden talerz, jedna szansa, żeby zachwycić jury. Za mało przypraw? Odpadasz. Przypalony sos? Wypierdasz. Najmniejszy błąd może przekreślić marzenia. Tu nie wystarczy dobrze gotować. Trzeba walczyć o każdy szczegół, o każdą sekundę i o swoją przyszłość. Kto pokaże smak, którego jury nie zapomni? Kto ugnie się pod presją i pęknie jak guma twoich starych? Kto już dziś będzie musiał spakować się i wypierdać do domu? To są eliminacje. Pierwszy krok do kuchennego marzenia.
Masterchef dżungli.
Jestem Adi Kocur, przyjechałem z okolic Łańcuta. Jak długo gotuję? W zasadzie pierwszy comber z królika zrobiłem, jak jeszcze mama karmiła mnie piersią, a położna mojej mamie powiedziała przy porodzie, że pępowinę sam sobie odciąłem jednym gładkim cięciem. Dzisiaj dam się wszystko i udowodnię, że ja najbardziej zasługuję na kitel majster szefa dżungli. Trzymajcie kciuki.
Trzeba być debilem, żeby hodować takie zwierzęta. Ja pier...
Debil czy nie debil, najważniejsze, że jesteś sobą. Sprawdź naszą pełną ofertę zwierzaków na naszym sklepie. Lamparty, pytony, orzęski, felsumy, a nawet anakondy czy boa tęczowe. Nie bój się opinii innych, bądź po prostu sobą, tak jak my.
W jury zasiada dwoje koneserów, którzy bardzo nie lubią chujowego jedzenia. Jeśli nasi kucharze nie pokażą wyjebistego smaku, poczucia estetyki i nie zaskoczą kreatywnością, mogą pakować manatki i wypierdalać z programu. Aru i Jara to tamaryny złotorękie, które dzisiaj ocenią dania naszych zawodników i zadecydują, kto będzie dalej walczył o tytuł Majster Szefa Dżungli. Dziś nasi kucharze przygotują dla jury wegetariańskie danie główne.
Nie no, serio, wege? Jak dla mnie posiłek bez mięsa to trochę jakby to nie był posiłek. Zresztą sami wiecie, gdyby zwierzęta nie chciały być jedzone, to nie byłyby zrobione z jedzenia. To jest taka podstawowa zasada. Wege danie główne.
Ja pier...
I uwaga, na to zadanie nasi zawodnicy mają jedynie dwadzieścia pięć minut.
dwadzieścia pięć minut na wege danie główne. Chyba im Bobowita zwoje pokleiła.
trzy, dwa, jeden, startujcie!
Oczywiście nie ma żadnego problemu, żebym przygotował to danie dzisiaj, więc przebiorę się tylko w mój wyjściowy outfit, skoczę do spiżarni po niezbędne składniki, no i lecimy z kurwami. Mam już pomysł na danie, które zachwyci jury. Składniki, jakich będziemy dzisiaj używać, to mrożone truskawki, banany, bobowita, kaszka ryżowa z bananem, brokuł, jabłuszka i jeszcze jeden tajemniczy składnik, który dodamy tutaj, to danie rozjebie ich malutkie, puchate główki. Dajcie mi chwilę. Jest to oczywiście witamina. Ten suplement kupicie u nas na sklepie, link macie oczywiście w opisie. Bierzemy się do pracy. Zaczynajmy. Zrobimy, moi drodzy, tak dojebane danie, że większość z was pomyśli sobie, moment, Adi musi zajebiście gotować. Nic bardziej mylnego. Musiałem zachować zimną krew, szczególnie dlatego, że kiedy podchodzili do mnie z kamerą, wszyscy kucharze dookoła, inni zawodnicy patrzyli się, co mówię, jak reaguję, czy jestem spokojny, opanowany, czy jestem pewny siebie. Ja musiałem pokazać, że ja tu jestem kotem i powyrywać te chwasty jeden po drugim. Więc yy, zgrywałem twardziela, ale realnie to ni chuja nie miałem pojęcia, co robię. Zanim przejdziemy do tego prawdziwego gotowania, chciałem wam powiedzieć, że suby, które zostawicie tam na dole, mają ogromne znaczenie dla opinii jury, więc nie ukrywam, to jest coś na zasadzie S M S treści pomagam zawodnikowi numer Adi Kocur, także pomóż, zjedź na dół, bo walczymy o sto koła, a to już niedługo, jak widzicie, poziom kurwa rośnie, albo w zasadzie idzie w dół. Do tego wszystkiego dochodzi nam jeszcze jajko. Jajko już się gotuje, więc tak naprawdę zostało poczekać. Przygotujemy sobie coś <laughs> naprawdę zajebistego. Jakbyście się zastanawiali, skąd biorę te przepisy, to wyobraźcie sobie, że wszystkie te przepisy biorę z głowy. Pomyślcie sobie, co ja muszę mieć kurwa w głowie. Najpierw lecimy z banankiem. Banan przyda nam się do dwóch rzeczy, z tego co sobie zaplanowałem. Kurwa, śmietnika sobie nie zaplanowałem. Banan przyda nam się do e, kilku rzeczy. Skroimy go sobie tak o mniej więcej, bo to pójdzie wszystko w blender. Banan jest przygotowany, dorzucimy do tego może odrobinkę jabłuszka, ale moi drodzy, <laughs> żeby to nie było takie oczywiste, łatwe, e, nie myślcie sobie, że takie jabłuszko można sobie tak po prostu wrzucić dla małpek. Nie, nie, nie. Jabłuszko dla małpek należy obrać ze skórki, bo mają wrażliwe żołądeczki. I żeby się nie pożygały, nie posrały, trzeba usunąć skórki, usunąć takie jakieś twardsze miejsca, więc zrobimy to sobie na szybko.
Tutaj jabłuszko będzie tylko dodatkiem, więc myślę, że wystarczy. No i też troszkę drobniej, żeby w ten blender to weszło w miarę gładko. I teraz tak, bardzo ważna rzecz, bo wy myślicie, że to jest takie pierdolenie. To danie będzie wyglądało tak zajebiście, że każdy z was chciałby to opierdolić. Oprócz mnie, bo średnio lubię owoce, warzywa i to wszystko co zdrowe, wolę to co jest chujowe. Ale jak chodzi o sam wzrok, zrobię to tak, żebym nawet ja chciał to zjeść. Mrożone truskawki. Z mrożonych truskawek zrobimy sos. Małpki muszą jeść zdrowo, muszą mieć pełnowartościowe posiłki podzielone na trzy pory dnia. Dzisiaj robimy im danie główne, czyli obiad i tak naprawdę zrobię wszystko tak, żeby im smakowało zajebiście. Co lubią małpki najbardziej? Oczywiste jest to, że najbardziej lubią to, co słodkie. To, co mocno pachnie, czyli tak naprawdę owoce. Banany uwielbiają, śliwki uwielbiają, dlatego na tym dzisiaj się skupimy. Truskawki mają bardzo silny aromat, dlatego również je dodamy, żeby zbiegły się jak pojebane do tego dania, a później wygłosiły opinię, że to ja dostaję fartucha, a reszta wypierdala do domu. Takie mam fantazje, ale zobaczymy, jak to wszystko się uda. Dobra, muszę lecieć po wodę, po jajko i zaraz wracam. Wodę już mamy. Woda oczywiście w kubku Wildlife, no bo kurwa jak inaczej, bo z tego kubka nawet kranowa jest na najwyższym poziomie. I zrobimy sobie teraz tak yy, na szybko i bardzo zdrowo. Zrobimy sobie mus owocowy po to, żeby właśnie czymś przekupić te małpiszony. Truskawki, troszkę banana, może troszkę więcej, bo banana lubią. Troszkę wody. Znakomicie. Że w tym studiu mają takie krótkie kable. Moi drodzy telewidzowie, chwilka przerwy na reklamy. Już w niedzielę widzimy się na Zoegzotyce w Warszawie. Jest to bardzo ważny event, zajebisty event terrarystyczny, na którym oczywiście możemy się spotkać. Możemy pogadać, zbić pionę, zrobić fotkę, po prostu miło spędzić czas, a do tego oczywiście będziemy mieli masę zwierząt, które znacie zresztą z naszej oferty. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy się tam nie zobaczyli, więc widzimy się już w niedzielę Zoegzotyka Warszawa. Wchodzicie schodkami na górę, w lewo i na sam koniec tam będzie ogromny baner Wildlife i to jesteśmy my, czekamy na Was. Oczywiście Wy w tym czasie, kiedy ja blenduję i chuja słychać, napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takiej serii, bo dzisiaj jury to akurat Aru i Jara, więc yy, no poziom kurwa jest wysoki, ale pamiętajcie, że akurat jak chodzi o jury, mam tutaj bardzo szeroki wybór. Mamy bubka i mam masę pojebanych pomysłów, jak chodzi o dania. Zrobię to dla Was, jeśli tylko Wam się to spodoba. Także napisz komentarz, zostaw łapę i koniecznie, i koniecznie, jeśli tego nie robisz, zostaw suba. Kurwa, to to bym sam zjadł. Ja pierdolę. Jak coś, moi drodzy, to tego nie było. Dorzucimy jeszcze bananka. To ma być przede wszystkim aromatyczne. Przede wszystkim wszystkie wartości muszą być zachowane.
Nie no, to jest zajebiste. <laughs> Nie wszystko będę tak próbował jak coś. Teraz musimy troszeczkę zagęścić, no i dodać odrobinki czystego zdrowia. I to będzie właśnie witamina. Odrobina witaminki dla chłopczyka i dziewczynki. Samo zdrowie i realnie, pamiętajcie, jest to w stu procentach naturalne, więc nie da się tego przedawkować czy coś w tym stylu. Nie trzeba się o to bać. Lecimy. Zyskało odrobinkę złotego koloru, więc w tym momencie mamy polewę, która na pewno będzie dla nich przezajebiście ogromną pokusą. Teraz tak, sięgniemy po to zielone gówno. Jakby ktoś się zorientował, nienawidzę tego. Dlaczego nienawidzę? Bo przypomina kalafior. A jak widzę kalafior, broń Boże, czuję zapach, żygać mi się chce. Ale nie musimy tego robić. Pierwotnie pomyślałem, że mógłbym przygotować dla nich steka, stek z kalafiora albo właśnie z brokuła. Natomiast y, patelnia nie wchodzi w grę, więc zrobimy coś bardziej soft i przygotuję coś. Y, nie wiem, czy lubicie og- oglądać, jak ludzie gotują, ale ja na przykład uwielbiam. Troszkę liznąłem tematu. Przygotuję podstawę. Podstawę naszego dania, a podstawą naszego dania będzie tak zwany kuskus z brokuła. To nie jest tak podstawa, że to jest fundamentalny element, ale po prostu idzie na samo dno i na tym będę układał całe danie, żeby po prostu dać troszeczkę wartości, dodać fajnego koloru. No, no niestety jest to zdrowe. No więc muszę dodać. Dobra, tyle wystarczy sobie stąd. No dobra, dobra, może jeszcze trochę. No i właśnie tutaj pojawia się ten element, że ja sam <laughs> już kurwa bym tego nie zjadł. Całe szczęście jest surowy, więc tak nie śmierdzi, jak jakiś gotowany czy coś takiego. Ale no wiadomo, że głównie mi chodzi o, o kalafior. Kalafior jest dla mnie po prostu jest najgorszy na świecie. Dla mnie kalafior tak kurwa śmierdzi, że masakra. Czas płynął nieubłagalnie, ja naprawdę chciałem pokazać coś zajebistego. I cały czas chcę pokazywać coś zajebistego, więc ty, proszę cię, jeśli jeszcze tego nie robisz, zjedź na dół i zostaw suba, bo to jest dla mnie zajebiście ważne. To oznacza, że doceniasz to, co robię i przede wszystkim ci się to podoba. A jeśli tobie się podoba, to znaczy, że ja robię dobrą robotę. <laughs> No i tyle, po prostu zjedź, zostaw suba. Dziękuję ci bardzo. Musimy posiekać go tak bardzo, bardzo drobno, więc chwilę mi z tym zajdzie, dajcie mi chwilę. Czy to zjedzą? <laughs> Szczerze? Myślę, że małpki mają troszkę z brokułem, tak jak ja. Myślę, że nie aż tak ekstremalnie, ale też mają go raczej w chuju. Natomiast będzie się bardzo fajnie prezentować, a to jest też dla nas zajebiście ważne. Co robimy dalej? Dalej lecimy po jakąś miseczkę i musimy zrobić kaszkę. Zresztą będę wam mówił wszystko na bieżąco. Nie gotujemy dla byle kogo, więc nie obsługujemy się byle czym.
Szczere złoto. Zajebiste. Jakbyście się zastanawiali, co to za nóż, czy jest ostry. Jest w chuj ostry. Akurat ci, co mnie obserwują na Instagramie, do czego bardzo zachęcam. O chuj, w pizdiet. Wiedzą, że bardzo lubię noże, lubię rzucać nożami, lubię mieć fajne noże. Nóż muszę mieć akurat dobry. Kaszka. Odrobinka wody. I mieszamy. O, dokładnie tak. O yeah, tak. Jak tak patrzę, to jednak tego jest za mało i zrobię więcej. Muszę zjeść do syta. Wiecie, w końcu ocena musi być wysoka. Nie ma miękkiej gry. Ja pokażę klasę. O, znakomicie, tak jest. To nie będzie aż takie ubogie, jak wam się wydaje. Za moment dołożymy kilka darów natury, które sprawią, że ta kaszka będzie najlepszą kaszką, jaką jadły do tej pory. Mmm, jabłuszko z marchewką. Dodamy odrobinkę. Tak jest. Tak, powiem wam szczerze, że troszkę lepiej będę się realizował, jak będę przyrządzał mięso dla mięsożerców, ale docencie. Bardzo fajny pojawia się tutaj kolor. Do tego podamy to, co wcześniej było skrojone, czyli właśnie troszeczkę jabłka, truskawki. Truskawki bardzo drobno. Nie chcę, żeby to było takie, że tam są kawałki, a żeby po prostu przeszło bardziej smakiem. A te kawałki i tak nie będzie się tego dało ukryć, musiałbym to zblendować, a nie chcę, żeby odrobinka tej struktury była, ale raczej chodzi mi o to, żeby przeszedł aromat, bo one za truskawki to się, zaufajcie mi, lubią truskawki. I odrobinka jabłka. I też staram się raczej tak drobno, w jakąś, w jakąś powiedzmy ala kosteczkę. <laughs> Aż wiadomo, że koło kostki to nawet nie stało. O, tak jest. Teraz zobaczcie, kurwa, ile w tym kubeczku jest zdrowia. Poza tym, że to będzie pyszne. Będzie również dla nich bardzo zdrowe, a pamiętajmy, że to jest priorytetem, kiedy hodujesz jakieś zwierzęta. Napiszcie mi w komentarzu, <laughs> czy znacie kogoś, kto się bardziej stara o poprawny posiłek dla zwierząt niż ja. Teraz tak, mamy to, mamy to, mamy to. Potrzebujemy jeszcze więcej truskawek, bo liczyłem na dużo bardziej czerwony kolor. Mam nadzieję, że to na studio nie pierdolnie. Wszyscy gotowi na Armagedon? Widzę po innych uczestnikach, że, że tam leci jakieś gówno. Ja mam naprawdę wysoki poziom. Jedyne, co mnie zajebiście pociesza w tej całej sytuacji, to to, że widziałem po innych zawodnikach, że też są obsrani, więc nie tylko ja przed wydaniem dania będę musiał zmienić majtki. Robię to nie od dziś. No i tutaj kolorek jest znacznie lepszy. Okej. Okay. Ręczniczek raczej kurwa będzie jednorazowy. Ale to nic. Jeżeli zostawisz suba, łapę w górę i będzie miało to w chuj wyświetleń, to nawet się nie będę gniewał. Troszeczkę ogarniemy, żeby nie było aż takiego burdelu. Normalnie bym zostawił oczywiście, ale na potrzeby filmu muszę to zrobić. Czego będziemy jeszcze potrzebować? Wleci jeszcze banan.
Troszeczkę jabłka, co jest trudniejsze nieco niż u ludzi. Musimy pamiętać, że tamarynki są bardzo drobne, więc trzeba przygotować posiłek taki, który będzie dla nich po prostu wygodny do jedzenia. To są miski dla węży na wodę, ale idealnie sprawdzą się do tego, żebym mógł tutaj troszkę popakować rzeczy. Myślę, że wystarczy, więcej nie trzeba. Dajcie mi moment, pójdę to umyć. Moi drodzy, tak na dobrą sprawę będziemy już wykładać na talerz posiłek i to jest to, co lubię najbardziej. Nie wiem, czy jesteście gotowi na taki rozpierdol, ale zrobimy to. Zostało nam do, do zrobienia pire. Pire zrobimy sobie z tego, co jest miękkie, bo fajnie było, żeby ta tekstura była znacznie gęstsza e, niż sos, ale rzadsza niż kaszka. Więc tutaj standardem lecimy, ale odrobinę truskawki. Za to wrzucimy jeszcze jeden element, którego wcześniej nie było, a mianowicie śliweczkę. Piękna, wow. Ubieramy ze skórki. Pire musi być gładziutkie. Musi być gładziutkie. Wiadomo, jak to przy obieraniu. Staramy się, żeby jak najmniej, <laughs> jak najmniej stracić, ale no, wychodzi jak wychodzi, wiadomo. I dorzucamy śliweczkę. Lecimy po widelec i spróbuję z tego zrobić jakąś sensowną papkę, bo tutaj to się chyba chuja nada to wszystko. No niestety widelec nie był złoty, ale to na pewno też jakiś zajebiście drogi materiał, nie przejmujcie się tym. I zróbmy z tego w miarę jednolitą papkę. Wiecie co, jak tak sobie popatrzyłem, chyba wolałbym to odrobinkę blendnąć jednak. Zróbmy to. Koniec! Mówiłem odrobinkę? Mówiłem. Tylko tyle. Tekstura i tak została gęsta, fajnie. Tak właśnie miało być. Bardzo aromatyczne. I to jest zajebiście ważne. No i realnie możemy już lecieć z wykładaniem. Więc tak, na początek kuskus z brokuła. To wszystko musi się prezentować zajebiście. Więc nie można tutaj nic spierdolić. To ma być po prostu przepiękne. W tych wszystkich daniach chodzi o to, żeby to wyglądało lepiej niż smakuje. Wmawiajcie sobie, co tam chcecie, ale musi wyglądać zajebiście. Smakować może dobrze. Pierwszy etap jest za nami. Teraz kaszka.
Staram się zrobić taki troszeczkę jakby kwa pulpecik. O, tak, ty, ty musisz się schować, tak. Teraz jest moment na odrobinę przełamania kształtu i będziemy do tego potrzebować, uważam, że jabłuszka. Tak sobie pomyślałem. Oczywiście obrane, bo jakby inaczej. Takim <laughs> nożem, kurwa, nie jest wygodnie, no ale powiedzmy, że na razie budżet programu nie pozwala mi kupić całego zestawu japońskich noży, natomiast <laughs> liczę, że po dzisiejszym odcinku się to zmieni. Kochani, serio, jeżeli doceniacie to, co dla was robię, mimo że może jest to pojebane, nie twierdzę, że nie jest. Dla mnie największą frajdą i znakiem, że robię coś fajnie, że to się ludziom podoba, jest właśnie ten przyrost subskrypcji. Więc pamiętajcie o tym, żeby udostępnić ten odcinek, tak jak teraz na przykład, możecie zrobić zdjęcie, uwaga. Udostępnić ten odcinek na swojej storce, oznaczyć mnie, Instagrama macie tutaj i ja na pewno wrzucę to do siebie na story. Wracając, małpki są malutkie, więc pamiętajcie, że jeśli mamy im dać coś apetycznego, to musi być coś, co wezmą sobie w łapkę, więc trzeba o to właśnie zadbać. Teraz sos. Lecimy z tym pięknym pire. Drobne poprawki kosmetyczne. Serduszko z truskawki. Ostatni element, o którym pewnie zapomnieliście, a tak naprawdę to ja zapomniałem. Oczywiście jajko. Tak, tak, zapomniałem o jajku. No bo sobie od razu nie przyniosłem. No ja tak mam, że jak nie przyniosę od razu, to już później zapomnę. No ale finalnie zorientowałem się. Jajko miałem dodać do kaszotta, ale już chuj, pokroiłem, postawiłem obok, też było okej, nie? Żeby nie zabrudzić pięknego jajka na sam finał, wytrzyjmy nóż. I jajeczko będzie tylko dodatkiem. Voila, danie główne gotowe. Kaszotto z owocami na kuskus ze świeżego brokuła, z pire bananowo-śliwkowym. Zaraz przed podaniem dodam jeszcze odrobinę drewnojadów, karmionych oczywiście jedynie kawiorem z jesiotra. Na koniec jeszcze odrobinka witaminy, która doda magii, wyjątkowości i przede wszystkim zdrowia. Polepszy trawienie naszego cudownego jury. Więc chodźmy do nich. Witam, szanowny jury. Aha, coś tu mamy. Tak, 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 zapraszam. Zobaczymy, co powie jury na nasze danie.
Mhm. Sos smakuje. Sos smakuje, to było do przewidzenia. Pire również siadło jak w masełko. Może proszę spróbować sobie tutaj. O, tutaj troszeczkę. O. Proszę bardzo. Tak, śmiało. Właśnie tak pomyślałem, że ten, że ten dodatek jabłek do kaszki to będzie rozpierdol. Co pan uważa? Wiecie co? Zdejmę to, bo mam wrażenie, że to trochę je stresuje. Mam wrażenie, że trochę jury stresuje się, kiedy mam coś, czego wcześniej na głowie nie miałem. Kaszka widzę, że też siada. Moi drodzy, co mogę powiedzieć? Czy dla kucharza jest coś lepszego niż to, kiedy yy, jury na niesamowicie wysokim poziomie wpierdala jak szalone z mojego talerza to, co przygotowałem? Nie ma chyba nic bardziej wartościowego. I tak, jeżeli chodzi o nasze jury, e, poziom zaufania jest wyższy o nie, nieprawdopodobny, to jest nie do porównania względem tego, co było na samym początku. Pire leci jak szalone. E, więc i tak to, co jest teraz, to jest naprawdę coś zajebistego, jesteśmy z tego mega dumni, cieszymy się w chuj, że to tak wygląda. Oczywiście, yy, szanowny jury, miałem dodać jeszcze drewnojady na to, żeby odrobinkę mięska tutaj zahaczyć, ale stwierdziłem, że jak dacie mi fartucha, dostanę się do, do następnego etapu, to wtedy mogę zrobić coś z mięsem. Co wy na to? Wchodzimy? Śmiało. Już i tak cały kitel mam upierdolony, także luz. Mhm. Kochani, jeżeli podoba Wam się taka seria i chcecie, żebym przyrządzał różne wykwintne dania dla naszych zwierzaków, bo jak wiecie, mamy warany, mamy różne inne futrzaki, mamy kangury, mamy sporo zwierząt, którym naprawdę można przyrządzić coś ciekawego, dajcie koniecznie znać w komentarzu, no i koniecznie zostawcie mi suba, bo to, no mówię Wam, nic nie napędza tak bardzo jak subskrypcja, jak przyrost subskrypcji na, kana- na kanale. Kochane małpiszonki moje. No tak, no dostałem się do następnego etapu. Mega uczucie, naprawdę. Nie powiem, że się tego nie spodziewałem, no bo akurat wiedziałem, że się dostanę. Znam swoją wartość, wiem jak jest, wiem co podałem. Wiem, że to było świetne, to było przyprawione, to było zdrowe. Do tego mam nadzieję, że moi telewidzowie wspierają mnie subskrypcjami, co na pewno rośnie w rankingu uznania dla jury. Więc jeszcze raz dziękuję tym, którzy subskrybują i zachęcam do subskrybowania mnie Tych, którzy jeszcze tego nie zrobili. Myślę, że następne etapy to będzie dla mnie no przede wszystkim zabawa, rozrywka, ale również wyrywanie kolejnych chwastów i napierdalanie naprawdę mocnej kuchni. Ja Wam to pokażę. Adi Kocur. Także na dzisiaj to tyle. Z tego co widzę, to dostałem się do następnego etapu. Bardzo się cieszę. <laughs> Kurwa, nie spodziewałem się tego. Tyle uczestników, a akurat ja. Tak, to naprawdę wzruszające. Dziękuję bardzo, szanowne jury. Dziękuję Wam za te subskrypcje, które pomogły mi dostać się do następnego etapu i widzimy się w następnym Majsterszefie Dżungli. Bang.